Siemanko moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku i co dzisiaj działamy? Dzisiaj działamy, hmm, chciałbym, żebyśmy rozpoczynając um, ten, tę serię w tym momencie, czyli e, tydzień Minecrafta, chciałbym, żebyśmy spróbowali ruszyć mocno do przodu y, z achievementami. No, przejrzałem teraz tak na szybko, co, co będzie możliwe do zrobienia i powiem wam, że będzie ciężko z niektórymi rzeczami, ale być może się coś tam uda. E, dobra, tropikalnej ewidentnie nie możemy sobie e, dziabnąć i jesteśmy za mało głodni na to. Ale dobra. Mm, myślę, że tutaj trzeba będzie kilka z tych rzeczy sobie e, wziąć i przygotować po prostu pod kątem jedzenia. E, też to, co będzie ważne... Ha, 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 ha. Mamy miedź, mamy szardy. Czy ja przetapiałem miedź w ogóle? Kiedykolwiek? Chyba jeszcze nie. No to przetopimy sobie miedź. Trzeba będzie. Mm. Dobra. Myślę, że jedną jagódkę musimy zjeść. E, jabłko pewnie jedliśmy. Pieczonego dorsza trzeba będzie zjeść. To trzeba będzie zjeść. Nawet to trzeba będzie zjeść. Nawet to trzeba będzie zjeść. Mordeczki, nawet to. E, nie wiem, czy marchewkę jadłem. Mamy chyba po trochu wszystkiego. Jabłko na pewno już jedliśmy. Jak tutaj sytuacja wygląda? Czy jesteśmy już w stanie coś tu skraftować? Jesteśmy, super. Mm, dobra. Kwiatka mamy gdzie odłożyć? No niech będzie. Niech będzie, że tam. Dobra, dobra, dobra. No to teraz zostanie nam przede wszystkim działać pod kątem tego, żeby, żeby coś tutaj jednak zrobić. Mamy do rozmnożenia zwierzęta. Musimy rozmnożyć też wszystkie zwierzęta. Rozświetlić tekst na tabliczce. Kurde, mordeczki na luzie. Jesteśmy w stanie to zrobić na luzie. I to od ręki. Więc dobra, działamy na pewno. Mhm. Dobra. Powiem wam, że i władca tego świata. Niech będzie. Powiem wam, że... Oj, coś mi się tutaj... Okej. Żyjemy, żyjemy. Powiem wam, że strasznie mnie ręka napieprza, bo oddawałem dzisiaj krew i troszkę mnie uszkodzili. Standard ostatnio. Dobra, yeah, kolejna. Standard ostatnio niestety, bo to już drugi raz z rzędu, kiedy ja oddaję krew i coś mi się z żyłą stało. Ale no cóż, no, życie jak jako jest, znosić trzeba je, tak? Trzeba lecieć do przodu. Co my tu jeszcze jesteśmy w stanie zrobić? Mapa chyba nam nic nie da w tym momencie. No to sprawdzamy dalej, tak? Rozmnażanie. Dobra, super. Myślę, że to będzie w miarę na luzie.
Mm. Dobra. Myślę, że w ten sposób. I lecimy jak najszybciej. Cały czas mi się też mylą te przyciski wszystkie do biegania i, yy, i do nie, i do skradania się. Bo, bo co? Bo tak. Hehehe, bo mogę. Nie, mylą mi się ciągle ze względu na to, że, yy, że, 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 że jak gram w strzelanki, to jednak inaczej to wygląda. Hich. Życie gniecie. E, dobra, golema będziemy w stanie zrobić, ale myślę, że bez pośpiechu w tym temacie, bo trochę szkoda żelaza. E, chodź tutaj, Mućka. Mm, trzeba ci znaleźć drugą połówkę. Chociaż kurde, was mam bliżej. Dobra, walić. To wam znajdę drugą połówkę. No, ja nie patrzę. Róbcie. Eee. Najgorsze będzie, że jeszcze będziemy musieli... E, to jest zajebiste. To ma aż trzy efekty. I to zatrucie to daje tak trochę za bardzo. No dobra. Ej, dobra faza. No dobra faza. Ale dobra, przynajmniej przez ten głód cały będę w stanie y, zjeść więcej naraz, więc y, spoko. Tylko muszę uważać, żeby w ogóle przeżyć. Mhm. Ej, no powiem wam, że dobra opcja do, do tego achievementu, żeby właśnie zjeść y, pufferfish. Rozdymkę, o, dokładnie, rozdymkę. Y, bo mimo wszystko to tak spoko wychodzi, bo dużo efektów na raz. No i głoduję przez to, więc też spoko. Mhm, zatrucie jeszcze chwilę jest, bajka. Dobra, nie wiem, czy mieliśmy ziemniaka. Wydaje mi się, że nie mieliśmy ziemniaka. E, dobra. No słuchajcie, no podleczyć się trzeba, tak. E, surowego następnego zjemy. Takie sushi sobie zrobimy, moi drodzy. No i będziemy działać. E, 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 na pewno trzeba będzie z netherem podziałać, tylko nie pamiętam, czy my mamy w ogóle tutaj w tym momencie nether. Eee, wydaje mi się, że chyba nie. Eee, dobra, jeszcze jagódkę sobie zjemy. Jak tam w ogóle nam ten postęp leci? Bo myślę, że ładnie nam podbije. Eee, to nie to. Od razu wiedziałem, że to nie to. Eee, ryba bez wędki. O, to będzie też proste. Dobra. Eee, my, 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 my. Które to było to? To. dwanaście na czterdzieści. Wcześniej jak patrzyłem, to miałem, to miałem chyba trzy, więc jest, jest progres, jest postęp, jest dobrze. Myślę, że jedzenia nam na razie starczy. Dużo mamy też podejrzanych potrawek, które byśmy chcieli wciąć, więc to też mamy na uwadze. Mm, ale dobra, teraz trzeba będzie skoczyć po wiadro.
I złapać sobie rybkę. I potem myślę, że... Nie pamiętam w sumie, jak daleko mam do najbliższych kopalni, ale można by spróbować aksolotla upolować. Myślę, że też fajna opcja. szesnasta szesnaście. Muszę sobie czasu pilnować, moi drodzy, bo mam dzisiaj dość ograniczony czas, a chciałbym jeszcze przed wyjściem z domu yy, wrzucić wam ten odcinek, bo to właśnie nagrywam w poniedziałek. W poniedziałek po szesnastej, o osiemnastej go zobaczycie. Od razu mówię, dla osób, które oglądają też inne moje serie. Yy, zakończenie tygodnia Alcatri musiałem przesunąć, bo wywaliło mi blue screena i w ogóle uszkodziło się wszystko, więc yy, i to w trzy czwarte nagrywania odcinka, więc to jest przerąbane. E, więc postanowiłem po prostu, że mm, wynagrodzę wam to w jakiś inny sposób albo w innym terminie po prostu, bo mm, nie będę czarował nagle w ostatniej chwili, e, gdzie już wczoraj to była ostatnia chwila, więc no. <laughs> Na wesoło. Dobra, już się powoli nie mieszczę w skrzyniach, więc trzeba będzie to ogarnąć. Mm, oddychanie pod wodą sobie jednak e, jeszcze poczeka. Mm. <laughs> Z kamieniem to żem trafił w pytę. No, dlatego chyba najwyższa pora też zrobić porządek sobie. Mimo wszystko. To, co jeszcze chciałem, to na pustynię się wybrać. Tutaj przede wszystkim to, co chciałem też ostatnio na pustyni, czyli... Czyli co? Czyli, czyli, czyli... Czyli zgarnięcie krzaczków. To myślę, że to e, priorytet, jeśli chodzi o pustynię. Mm, to mi chyba na razie nie będzie potrzebne. Jeśli chodzi o pustynię, tak? A dodatkowo, jeśli będzie szansa tam coś jeszcze wygrzebać, yy, na przykład wykopaliska czy coś, to też będzie duży plus. Więc muszę mieć to na uwadze. Dobra, ja jestem w diaksach, więc jest dobrze. siedemnaście diaksów w zapasie, dwa obsydianu. Trzeba będzie dokopać obsydianu, zrobić stolik magiczny. Patrzcie, tak, tak to się na prędce robi, żeby, żeby sprawnie poszło. Wypadł z mojego łóżka, gnoju. Dwa osiągnięcia już mamy z głowy, więc jest spoko. Więc jest spoko, jest dobry początek odcinka. Co będzie dalej? Przekonamy się zaraz. Um, uh, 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 Dobra, powiedzmy, że to sobie wezmę tutaj. Um, <laughs> Wiadro chciałem, tak, dokładnie. I ja myślę, że możemy połączyć sobie wyprawę razem z tym. I teraz tak. Ja tutaj tabliczki chyba w końcu nie postawiłem, ale pamiętam, że w tamtą stronę było coś ciekawego. Więc ja tutaj może znacząco postawię pochodnie. I moi drodzy, no wyruszamy w podróż, tak? Wyruszamy w podróż. Podróż ta zabierze nas na wschód, więc wracamy potem na zachód. Eee, Okej. Dziwnie mi teraz bez tych shaderów, ale, ale tymczasowo musimy się bez nich obyć, patrząc na moje ostatnie problemy ze sprzętem, to myślę, że to będzie fair jednak. Eee, żeby, żeby wam nie zacinało, bo szkoda trochę. Szkoda, szkoda jakości odcinków na zacięcia, a tak to mamy płynne sześćdziesiąt w każdą stronę, co nie? Więc to jest spoko. Płynne, bo wiecie, płyniemy, ha, ha, ha.
Mhm. Nie pamiętam szczegółów, ale pamiętam, że w tę stronę miałem płynąć. Po coś ciekawego. Z którejś, którąś wyprawy miałem w tym kierunku, tyle wiem. I tyle pamiętam. Mhm. Dobra, pora wyjść na ląd ewidentnie. Mm. No i zobaczymy, co nas tutaj czeka. Pamiętajmy, że płynąłem na wschód. I w miarę się na wschód cały czas zwracam, tylko muszę tak przejścia znaleźć. Powiem wam, że żyły mnie dzisiaj bolą. Może to placebo jakieś na zasadzie tego, że oddałem krew, to teraz mam ciągle wrażenie, że mnie żyły bolą. A może rzeczywiście mnie bolą. Ale, ale tak w sumie może to tak rzeczywiście wygląda po, po tym, jak się krew odda. Pół litra mniej, nagle w organizmie jakieś dziesięć procent to jest chyba, z tego co kojarzę, to chyba pięć litrów ma dorosły facet yy, krwi. Więc to byłoby około dziesięć procent. Także ten... A dobra, pamiętam co to było. E, tu był mroczny las, który właśnie już widzimy. Czy mamy tu ryby? Mamy. Bajka. No to na, napierdzielamy do przodu. I uwaga. A było się nie oddalać od kumpelek. No widzisz? Dobra. Yy, kolejny achievement z głowy. Chciałbym szczerze... Yy, dzisiaj no to na szybko robię ten odcinek i, yy, i mam nadzieję, że przyszłe będę w stanie wam zrobić troszkę w wolniejszym tempie, ale chciałbym spróbować zrobić speedrun tych wszystkich achievementów i mocno się wypchnąć do przodu. No niektóre niestety, ale będą bardziej czasochłonne i będą potrzebowały dużo przygotowań. Ale yy, strasznie się leniłem z tą serią, skupiając się na budowie domku, na eksploracji, na rozwoju. Yy, zatraciłem całkiem cel tego, tej serii, więc jeśli był, jeśli puszczam odcinki, w których nie zrobiłem nawet jednego achievementu, to według mnie jest to trochę przegrana w tym. Dlatego postanowiłem teraz mocno się do tego przycisnąć po prostu. I przynajmniej jeden na odcinek, a jak da radę, to więcej. Myślę, że fair, co nie? No, też tak myślę. No i fajnie, bajka. Zajobiaszczo, byle do przodu. Mm, zorientowałem się też, że muszę trochę zgrzecznieć chyba na tych odcinkach, bo e, ja co prawda nie korzystam z żadnej monetyzacji i tak dalej. Kurde, nie wiem, czy byłem na tym statku. E, pewnie byłem, ale sprawdzimy. E, nie korzystam z żadnej monetyzacji na ten moment, chociaż będę chciał, żeby, żeby włączyć wsparcie kanału, mm, żeby razem z wami zebrać na lepszy sprzęt i poprawić jakość, ale i pewnie zajmie mi to parę lat, ale mniejsza. Ale, ale tnie mi czasem zasięgi YouTube, więc myślę, że trzeba jednak family friendly. No chyba że wolicie inaczej. Um, I tak jestem dość grzeczny w porównaniu z innymi youtuberami, ale no mniejsza. Eee, dobra, sprawdźmy. Please, żeby to było jeszcze niesprawdzone, bo to znaczy wtedy jakiś zysk. Eee, jest sprawdzone, no dobra, to nawet nie tracę czasu więcej tutaj. Eee, wracamy do podróży na Wschód. Dokładnie tam. Wracamy do podróży na wschód. Mm. Kurde, cały czas mnie ciekawi, czy to w tę stronę była pustynia, czy była gdzieś indziej i ja po prostu połączyłem złe kropki. Ale zobaczymy. Tutaj dżungla całkiem przyzwoita, ja bym to skosił do zera i zostawił tylko kilka drzewek i byłby taki fajny, otwarty teren, teren w klimacie dżunglowym, to wtedy to jest fajne, to wygląda wtedy cudnie. Przez chwilę miałem... Wystraszyłem się, że ten, że, że było... że jakąś zwiechę łapałem, bo mi zacięło brzydko, ale chyba na szczęście nie zwiecha. W sensie, no widzę, że jeszcze mi się nagrywa, więc jest dobrze. E, byle blue, blue screena znowu nie wywaliło. Mm, trochę przypał. Dlatego postanowiłem przed te wszystkie blue screeny, które mi się zaczęły pojawiać ostatnio, postanowiłem po prostu, e, że ustanowię cel e, do ogarnięcia tutaj na kanale, tak żebyśmy mogli poprawić jakość i w ogóle jak będę miał całą poprawioną jakość, czyli o wiele lepszy komputer stacjonarny, na to liczę, złożony być może nawet, to już będziemy do przodu. No i potem przyszła, przyszła kasa, jaka by mi spływała, no to byłaby też na przykład na jakieś fajne gierki premierowe, żeby było jeszcze ciekawiej. To myślę, że to będzie fajniejsze. Ta wioska na sto procent była zwiedzana, nie ma innej możliwości. Więc nawet tam nie zahaczam. Mm, bo nie chcę tracić czasu, chcę jak najszybciej dotrzeć na tereny, powiedzmy, chociaż około pustynne. A jeśli źle się skierowałem, to trudno, przynajmniej trochę sobie popodróżujemy, może mi się zaliczy jakiś biom kolejny do achievementu z odkrywaniem kolejnych biomów, bo to też ma znaczenie. Przepłyniemy bliżej tej wysepki, bo może mi to zaliczy biom wyspiarski, ja nie wiem, czy go zaliczyłem. Więc w razie W. E, ciężko będzie na pewno z biomem grzybowym, grzybowym. To będzie na pewno ciężkie, bo przecież mimo wszystko jest rzadki. Chociaż wiem, że są rzadsze. Rzadsze chyba są ekstremalne góry pustynne, jeśli się nie mylę. Ale, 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 ale wydaje mi się, że ja je już znalazłem. Że ta pustynia, którą miałem, to były właśnie ekstremalne góry pustynne. No, patrzcie, tnie mi trochę, tnie mi trochę klatki. Więc trochę za odważnie wypłynąłem, ale przecież te tereny na pewno już są odkryte, więc nie powinno aż tak ciąć. Dobra, tam coś widać, tam coś widać, kurde no. Tu mam jakąś pustynną wyspę albo plażową wyspę. I mnie to ciekawi. Czekajcie. Dobra. Szybkie cią- ciątko było. Um, o, tam coś ciekawego widzę. O, jakieś zatopione ruinki pewnie będą, więc fajnie. Fajnie pod tym kątem.
Mm, mm, mm. Dobra, sprawdzimy, co tam jest. Sprawdzimy, czy coś ciekawego stamtąd wyciągnę, czy jednak nie. O, patrzcie, jak się jarają na moje, na moje przybycie. Ucieszyli się chyba. E, pierwsze wyzwanie, czyli będzie do zabicia tutaj Trident Man. Okej, chyba nie będzie do zabicia. Kurde. Tam jest kolejna część tych ruin. Okej, czyli chyba nie mam do zabijania tak czy siak. Ym... Ym... No nie widzę, żeby tu coś było dla mnie. A nie? Jest, jest, jest. Dobra. Po prostu jestem ślepy. No patrzcie. Coś ciekawego nam się tutaj yy, kreuje. Może to odłożę, bo mi będzie tylko zawadzać tego typu rzeczy. Ale... No i coś blisko, więc obstawiam. Chociaż nie, to będzie do, do skarbu. To to jest szansa, że to będzie niezdobyty jeszcze na północ. Jak szedłem na wschód, czyli to tam gdzieś powinno być, tak? Co jest? Już mi się kierunki po powaliły, dobra. Tam jest... No, powiem wam, że coś, coś... Chyba zboczyłem trochę z kursu, ale mniejsza. Mm. Dobra, czyli tutaj gdzieś powinno to być tutaj. No to jest szansa, że jeszcze tego nie wykopałem, więc yy, fajniutko. Mm-hmm. Tylko czy to będzie na wodzie jakoś. Ech. Mało przyjemnie. No dobra. Mm. Dokładnie pode mną. Oj, oj, oj. Uuu, no dobra, warto było. Dobra. No powiem wam, dobra, to było warte uwagi. To było bardzo warte uwagi. E, bo no jednak dwa diaksy do przodu, tak? Więc myślę, że jak najbardziej spoko. Dobra, dopłyńmy tutaj, żeby jeszcze zobaczyć sobie, co dalej mamy e, w kolejnych ruinkach. I myślę, że też długo dzisiaj nie będziemy działać. Ja myślę, że zakończymy w ogóle w terenie. Nie wrócę do domku z tym wszystkim. Bo będę chciał, żeby ta podróż jeszcze chwilę potrwała, żebym miał jak, szansę na jak najwięcej znalezisk. I na odkrycie tej pustyni, tak? Może sobie nawet cofnę gdzieś tam coś tam, czy, czy w dobrym kierunku w ogóle się wybrałem, bo wydaje mi się, że nie. Patrząc na to, że jestem w nowych punktach, to chyba rzeczywiście jeszcze mnie tu nie było. Czyli odkrywałbym nowe tereny w tym momencie. Ale to też jest duża szansa zawsze, więc no. Więc myślę, że jak najbardziej. Ła.
Oj, powinienem sobie wziąć coś do miksturkę na oddychanko. O, patrzcie, jak mi tuż obok twarzy przepłynęło. Przeleciało w sumie. Aj. No dobra, najpierw jego trzeba ubić, będzie najcięższy. Mimo wszystko. Gdzie on jest? W środku. Kurde, no jeszcze się skrył przede mną. Słabo, słabo, powiem wam, nie podoba mi się to. No tak, dawaj. Dobra, niech zabija swoich. Mnie to pasuje. Gdzie na mordo? A! Opowiem wam do ostatniej prostej, naprawdę. Do ostatniej prostej, wow. Teraz jakby był kolejny, to już jest po mnie. To w tym momencie byłoby już po mnie, ale na szczęście jest spokój. Więc mogę się trochę zregenerować. Bajka. Dobra. Wcinamy, regenerujemy się szybko i tak dalej, ogarniamy się. Mm, nie wypadł mi z niego trident, trochę szkoda, ale, ale lepsz, lepiej, żeby nie wypadł, niż żebym ja wypadł. Więc też myślę, że jak najbardziej spoko. Dobra, co my tutaj mamy ciekawego? Jest skrzynka, dobra. E, Okej, no trochę bida, ale ciekawe jeszcze, czy ten skarb będzie, czy to będzie ten sam, czy inny. Jak to ten sam, to mi trochę przykro będzie, że tak walczyłem o niego ostro. Hmm, hmm, hmm. Dobra, sprawdzamy. No stąd nie, no na północ stąd, no to raczej nie będzie, nie będzie to inny. To raczej będzie ten sam. Mm. Ale dobra, no naiwnie możemy popłynąć i sprawdzić. Nie, no na sto procent, dobra, szkoda nerwów. Szkoda nerwów naprawdę na to. Ej, wodorost surowy mogę zjeść? Nie mogę, ale upieczony mogę, więc musimy to mieć na uwadze, zabieramy go ze sobą. Co tam mamy? Portal. Portal. Więc najsik. Od razu sobie portal ogarniemy, zobaczymy, czy coś ciekawego wpadnie. No, więc dzisiaj jakieś takie przygotowania, powiedzmy, robimy. Trzy achievementy do przodu. Trochę ich jeszcze mamy do zdobycia. Hmm. Możecie mi O. E, możecie mi jakby co mm, podpowiedzieć, co według was teraz jestem w stanie jeszcze zrobić tak, żeby, żeby w następnym odcinku to ogarnąć, bo myślę, że to jest, e, to będzie duża dla mnie pomoc, bo ja tak sobie na, pieszo, na piechotę i w miarę na szybko to ogarniam. E, a, a z waszą pomocą myślę, że poszłoby to troszkę szybciej. Więc byłoby fajnie. Dobra, zbieramy wszystko, co się będziemy. Dobra. Tlen odnowiony. Ja wiem, że tam jest blok złota, ale szczerze, rozkopywanie tego teraz pod wodą to byłoby dość męczące. Więc no. Dobra, East mamy dalej tam. To już sprawdziliśmy. E, no dobra, no to w takim razie ruszamy dalej na wschód. E, bo tutaj nie rzuciło mi się w oczy, żebym coś jeszcze znaczącego mógł znaleźć. Mm. No, nie rzuca mi się coś w oczy. Ja wiem, że tu może coś jeszcze być, bo zazwyczaj jest tego więcej. Na przykład tam. Ale szczerze, przeżyjemy i bez tego. Jest, jest ok, jest ok. Dobrze się mm, wy, wypchaliśmy, że tak to ujmę. A jeszcze przed nami trochę, bo przecież jesteśmy cały czas w podróży, no to nie zrezygnujemy jeszcze w tym momencie. Myślę, że to sobie weźmiemy i tak na wierzch. Dobra. E, a wiecie co? A będę sobie podjadał to, co mam w nadmiarze, bo to mi tylko ekwipunek zajmuje. A skoro i tak potrzebuję zjeść, no to zjem to. I tyle proste. Ła. Coś mi się tu generuje ewidentnie. Statek widzę. Ale szczerze na razie go oleję. Najwyżej kiedyś się do niego wróci albo w drodze powrotnej. Czyli nie w tym odcinku. Hehe. E, dobra, dobra, dobra. Ale spokojnie mi dzisiaj idzie. To nie dlatego, że jestem spokojny, tylko dlatego, że się skupiam na tym, żeby dużo zrobić, a, a mało czasu mi to zajęło. Bo mimo wszystko, tak jak wam mówię, no. Ja muszę dzisiaj przecież zniknąć. A jeszcze dostaję co chwilę wiadomości z wiadomości, kurde, z pracy. Mm. Mhm, mhm, mhm. Okej. Mm, coś tam się zagęszcza. Ła. No ale rzeczywiście da się odczuć, że coś się generuje. Oby mi się na nosie nie wywaliła podwodna świątynia, bo będzie mi przykro. Bo niestety, ale nie jestem jeszcze w stanie jej zrobić. E, ale myślę, że za jakiś czas już będę w stanie, więc no. Jeszcze kwestia zabicia każdego rodzaju, rodzaju potworka. Dobra, ja myślę, że spróbujemy się tam zatrzymać. Nie wiem, czy będzie tam bezpiecznie, ale spróbować nie zaszkodzi. Jakby to była mała wysepka, to sobie mogę doświetlić pochodniami kilkoma, które mam, bo mam ich chyba z sześć. Przerzucę je sobie może, co? A nie, mam je w lewej ręce, dobra. No, nie jest to mała wysepka. To ja już zdążyliśmy ustalić. Kurde, nawet jedna kratka by mnie, by mnie ratowała, bo... Bo szczerze...
Bo szczerze to yy, chcę po prostu stanąć nad wodą, nad powierzchnią, żeby w razie gdyby mi się przy wyłączeniu świata i włączeniu potem na następny odcinek, gdyby mi się e, co, z, z, gdyby mi zniknęła łódka po prostu, to bym, to bym przynajmniej był bezpieczny. A nie, że będzie mi się światło dawało, ja w tym czasie będę sobie radośnie tonął na minus pięćdziesiąt pod wodą. No ale cóż. Tutaj widzę, że bardzo fajne tereny się respią, ale niestety to nie wygląda mi na tereny, na których mogę się zatrzymać na całą nockę. Chociaż już powoli dobiega końca, ale dopóki nie znajdę bezpieczniejszego punktu, to się nie mogę zatrzymać. A tak jak mówię, no po prostu nie chcę. Nie chcę na, na środku wody się wylogować. Ehm, tak czy siak, mm, mm, powtórzę, że liczę na was, jeśli chodzi o jakąś podpowiedź, co według was mogę jeszcze zrobić. E, tak w miarę szybko e, z achievementów, co jest dość proste do zrobienia i mało, mało, mało czasu pochłania. A w międzyczasie ja będę się też przygotowywał do robienia większych e, achievementów. Już myślę powoli nad netherem. Trzeba się poenchantować, wynederować. Um, um, trzeba by pomyśleć nad tym, żeby e, etki bić i ogarnąć sobie, o, ogarnąć sobie, słuchajcie, mm, okej. O, może go przyciągniemy sobie na chwilę. Żeby etki bić i ogarnąć sobie, mm, dobra. I ogarnąć sobie, słuchajcie, perełki, żeby do endu iść. Ale on robi Naruto rana, zajebisty. Mamo, chcę Naruto w domu, mamy Naruto w domu, Naruto w domu. Tak było, nie zmyślam. Mm, no fajne góry mi się tu kreują. Dałoby się na nich zrobić achievement z, ze skórzanymi butami, ale wiecie co, no jakby nie mam ich ze sobą. Także ten... Kurde, tutaj dzieje się, oj dzieje się, więc to będzie ciekawe. Ciekawy motyw, że tak to ujmę, ale na razie muszę gdzieś się gdzieś zakotwiczyć, bo mimo wszystko nie ma lekko. Jak tu w ogóle wyglądamy? cztery i pół tysiąca kratek na osiemset. No powiem wam, że wow. Powiem wam, że wow, trochę mnie wywaliło. No ale co się dziwić, no ta, ta, takie czasy, taka podróż. Jak trzeba szukać, to trzeba szukać. Um, nie widzę chyba na razie jeszcze nic ciekawego, ale jak zobaczę, to będę miał na uwadze. Nie wiem, czy ja mam dynię, to w razie czego jedną sobie zabiorę. Um, Bo jednak, no patrzcie, jeszcze dyni nie miałem przy sobie. A mogę z tego zrobić zarówno placek dyniowy, jak i po prostu je zasadzić, co się przyda. Już się ucieszyłem, że grzyba widzę. A to jednak tylko ciemny las. A szkoda, bo miałbym bardzo, bardzo, bardzo ciężki do znalezienia biom bym miał zaliczony. A gdyby tak w ogóle nie wracać do żadnej bazy, tylko cały czas być w trasie. To byłoby ciekawe na pewno. Nie musiałbym kolekcjonować żadnych śmieci. Tylko po prostu ogarniać na bieżąco sobie wszystko. To też byłoby ciekawe. W mojej opinii skromnej. Mm. Nic, nic. Dobra. No, powiem wam, że no kawał jesteśmy od domu. Teoretycznie to nie jest głupie, jakbym sobie więcej diaksów zabrał ze sobą, to nie jest głupie, żeby po prostu porzucić, porzucić to, co tam mam i wyruszyć w niekończącą się podróż. To, to brzmi jak plan. Jak nie w tej serii, to w innej, ale, ale to, to, to nie jest głupie, to jest coś, co da się zrobić. Ja myślę, że spróbuję pomiędzy odcinkami, jeśli będę miał na to czas, e, gdzieś jeszcze coś tutaj ogarnąć, rozejrzeć się i tak dalej, żeby mimo wszystko mm, nie wydłużać tego też takimi podróżami, tylko żeby cały czas coś się działo, więc myślę, że jak najbardziej tutaj coś, coś będziemy działać, a w tym, y, tymczasem dzięki za oglądanie, jeśli wam się spodobało, zostawcie lajka, skomentujcie, zasubskrybujcie mój kanał, bo będzie to tylko więcej i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!